Cześć, tu Dominik, witam na kanale Dom'sDen i zapraszam na kolejne podsumowanie wyścigu. Wracamy oczywiście do Sim Sprint Series w splicie B. I jak widać dzisiaj oczywiście ścigamy się na torze w Australii. Y, oczywiście był mm, wcześniej tydzień przerwy z tego względu, że mm, tam akurat wypadało jedenastego listopada w, w przeciągu tego tygodnia wyścigowego, więc ten właśnie tydzień we wszystkich splitach był przesunięty, więc mieliśmy tak przerwę. No i oczywiście tak wracamy już do ścigania. Ja oczywiście tam jeździłem we wtorek w innej lidze, w środę to wiadomo wtedy w Ojolu i tam czwartek jeszcze był tak w tym w Lopie.
Ojej.
No ale tak dla mnie główny, główne ściganie w, w ciągu tygodnia to jest właśnie Sim Sprint Series. No i jak widać na razie mamy trzecie miejsce i to jest mój ostatni przejazd już kwalifikacyjny. Jak widać tutaj bardzo drobna poprawa, tam było troszeczkę lepiej po pierwszych dwóch zakrętach. Później gdzieś trochę tego mm, straciłem, teraz tutaj na koniec jeszcze teraz jak widać troszeczkę udało mi się tego czasu tutaj jeszcze znaleźć e, i będziemy walczyć, teraz już tak zrzucony jestem na czwarte miejsce. E, Tam kierowca Mercedesa wskoczył na pierwsze, zszedł jako jedyny poniżej jeden szesnaście.
P trzy. Ajajaj, no na Niko to wiedziałem, że całkiem nieźle zrobił.
No ja zrobiłem tak jeden szesnaście jeden, ogólnie ciut gorzej niż w poniedziałek, kiedy jechałem, czy też tak z botami.
Do Sam Kolka mi ciutkę brakło, ciutkę. Po tym pierwszym sektorze jakoś tak... Mm.
Udało mi się zrobić szesnaście zero, ale i tak nie jest najgorzej, jest dosyć tutaj bliski, bliski ten czas tego jakby mojego tam najlepszego.
No ale nie jest najgorzej. Jest okej. Liczyłem na to pięć i jest to pięć.
Więc mamy P trzy, jest ogólnie całkiem nieźle.
No ale ciasno. szesnaście jeden, szesnaście jeden, szesnaście jeden.
Mój teammate też tak na ósmym miejscu, więc też nie najgorzej.
To nas setna dzieliła.
No i co? Przechodzimy do startu i zobaczymy, jak będzie wyglądał start z trzeciej pozycji w Australii. I przechodzimy już do startu.
Jeszcze się zjedzie, podetnie i zobaczymy.
Ja decyduję się na y, pośredniej opony i później zjazd na twardą mieszankę i jazda do końca.
Dobra, dla Kapłana.
Jak widać, tutaj mamy kierowców z przodu też na pośrednich, z tyłu kierowcy na hardach, ale już zaczynamy start do wyścigu. Tutaj start nie najgorszy. E, tutaj y, troszeczkę doszedłem do kierowcy Red Bulla, ten zaczął mnie troszeczkę zjeżdżać na mnie, na szczęście tutaj nic się nie stało.
Kurde, no nie możesz zjeżdżać, jakby mnie tam nie było.
E, bez jakichś tam większych komplikacji, tak, e, cali jesteśmy. No i jedziemy dalej. Mm, także ogólnie póki co jest ok, bo utrzymałem swoje miejsce, nic nie straciłem, ale teraz mamy już tutaj wirtualny safety car, więc y, ogólnie myślałem, że jednak u nas właśnie w tym drugim splicie tych safety carów zazwyczaj nie ma jakoś za dużo.
Okej.
A, a no niestety dzisiaj akurat ta reguła tutaj nie wypaliła i mamy już mamy wirtualną neutralizację.
Spodziewałem się tak szybko, no ale...
To też akurat tyle, że dobrze jest wirtualna, a nie niepełny safety car, <clears throat> więc mm, tak tutaj jakoś się potoczyło.
Nie jest najgorzej z tego względu, że wiadomo, no tak wirtualna neutralizacja, no to i tak jakby dalej jedziemy. Nie ma jakby całej stawki zbitej. Teraz mamy już tutaj końcówkę. Ja musiałem troszeczkę tutaj przyhamować, bo bym się troszeczkę zagapił. Przez to kierowca McLarena w tym momencie mnie wyprzedza, no bo ja musiałem tam mocno wyhamować.
Kurde.
Później zacząłem się rozpędzać, no i niestety kierowca McLarena miał, był tutaj lepiej już napędzony.
A.
I niestety straciłem jedną pozycję, więc ogólnie no jakby początek był niezły. Po starcie utrzymałem trzecią pozycję, teraz ta wirtualna neutralizacja, no biorąc pod uwagę, że już albo kara przejazdu przez aleję serwisową, albo strata pozycji, no to już wolę tą stratę pozycji. I, no i niestety, no tak, tak się czasami zdarza, tak, ale nie jest, nie jest najgorzej. Też, też widać, że kierowca McLarena też ma dziesięć sekund kary, ale to wiadomo, to jeszcze od tego pewnie może być się odwoływał. No ale cóż, póki co mamy czwartą lokatę i jedziemy dalej. No i też ogólnie jeszcze takie, teraz jeszcze tak zauważyłem, mój teammate też się całkiem nieźle przebił, bo już jest na piątym miejscu tuż za mną, więc dla Ferrari to jest tak całkiem też oczywiście dobry, dobry wynik, no bo wiadomo, my w konstruktorce póki co przodujemy, więc dobrze by było oczywiście tutaj tych punktów zbierać jeszcze więcej, żeby konstruktorkę też tutaj wygrać. No ja oczywiście tak po tym początku takim nie najlepszym będę musiał się troszkę tutaj przebijać, no ale oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie i kiedy nastąpi pierwsza jakaś próba wyprzedzania. No i cóż, przechodzimy sobie troszeczkę dalej. Jak widać, tutaj bardzo się zbliżyłem do kierowcy McLarena. E, dużo tutaj baterii, znaczy no nie aż tak może dużo baterii, ale byłem dosyć nieźle napędzony i udaje mi się w tym momencie jeszcze tutaj kierowcę McLarena, mimo że on też miał D R S, ale udało mi się go, udało mi się go wyprzedzić. No i jestem już tutaj e, oczywiście teraz tuż za kierowcą e, Red Bulla, który jak widać tak straci trochę tego dystansu do kierowcy Mercedesa, e, więc e, nie będzie problemu też, żeby z kierowcą, kierowcę Red Bulla wyprzedzić. Może jeszcze na tej pierwszej prostej, tej startowej, ale później właśnie w tym samym miejscu, gdzie wyprzedzałem McLarena przy użyciu D R S-u, więc jedziemy dalej. No i tak jak mówiłem, kolejne okrążenie. Ja tutaj już się zbliżam do kierowcy Red Bulla. Nie mam tak dużo tej baterii, ale mimo wszystko wiadomo, ten kierowca nie ma D R S-u. Ja dosyć dobrze tutaj napędzony, w tym momencie go wyprzedzam. No i teraz oczywiście będziemy gonić kierowcę Mercedesa. Mamy tutaj troszeczkę tej straty, więc będzie ciężko. Ja ogólnie też miałem tutaj dosyć niskie ustawione, nisko ustawione skrzydła, więc byłem tutaj w stanie tych, na tych prostych tak przynajmniej yy, trochę wyższe prędkości uzyskiwać. No ale zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie w tempie wyścigowym.
Póki co tak musiałem tutaj atakować i wyprzedzać. Jestem już na drugim miejscu, więc jest ok, no ale wiadomo, teraz muszę troszeczkę też patrzeć się do, do tyłu i oczywiście starać się też yy, niwelować, o ile oczywiście to będzie możliwe, dystans do kierowcy z przodu. No jak wiadomo, ja z kierowcą Mercedesa w tym momencie tutaj walczę o mistrzostwo, więc nie będzie łatwo. Ja wiem, że kierowca Mercedesa jest bardzo szybki, no on w, tak, w kwalifikacjach był, miał pierwsze miejsce, więc jeśli to przełoży te okrążenia kwalifikacyjne na wyścig, no to będzie tutaj bardzo ciężko. No i w ogóle też w tych wyścigach dotychczasowych no nie było łatwo z nim.
No issues with tyre wear for now. Keep taking care.
Jedyny powód tego, że udawało mi się skończyć przed nim, to po prostu albo gdzieś inny kierowca go zblokował, czy, czy ewentualnie jakieś po prostu, nie wiem, czy safety carami i tak dalej, inne, udało mi się akurat tak, powiedzmy, miałem tutaj szczęście. Więc no jak tutaj nic się takiego większego nie zdarzy, no to będzie problem z kierowcą Mercedesa, żeby go dogonić, no ale oczywiście trochę tych okrążeń mamy, więc jedziemy dalej. A więc trochę tych okrążeń upłynęło, ale jak widać udało mi się już zbliżyć do kierowcy Mercedesa na tyle, żeby mieć ten D R S. On tam ogólnie wcześniej, okrążenie wcześniej miał z lekkim problemem po tych S-kach. Wtedy udało mi się zejść poniżej sekundy, później już miałem D R S na, na prostej startowej. No i ja teraz, tak jak widać, tutaj mam sporo tej baterii i próbuję tutaj atakować tak bez, um, wiadomo, kierowca Mercedesa bez D R S-u. Ja teraz tutaj się z nim zrównuję. Chodzimy mniej więcej koło w koło y, do tych S-ek, ale udało mi się tutaj utrzymać e, nerwy na wodzy, tak, tutaj nic się większego nie stało, jakichś nie było nerwowych też ruchów i udało mi się tą pozycję zyskać na korzyść kierowcy Mercedesa, więc e, póki co teraz już to wygląda o wiele lepiej. No i też ogólnie to tempo wyścigowe e, było nawet niezłe, tak, bo kierowca Mercedesa nie był w stanie się, e, nie był w stanie odjechać, tak, ja byłem w stanie się do niego zbliżyć i też kierowca Red Bulla z tyłu nie był w stanie w ogóle się do mnie jakoś za bardzo zbliżyć, żeby gdzieś tam próbować mnie atakować.
Going to be on hard next.
Więc całkiem nieźle mi tutaj szło właśnie w wyścigu i też przy tym właśnie ustawieniu skrzydeł. Więc jest, jest ogólnie jakaś szansa nadziei, że może tutaj uda się zyskać coś więcej niż to trzecie miejsce, które wywalczyłem w kwalifikacjach. No i cóż, jedziemy dalej. Więc przechodzimy do końcówki dwunastego okrążenia. To jest moment, w którym ja decyduję się na zjazd. Ogólnie już tam kierowca Red Bulla zjechał wcześniej, okrążenie wcześniej. I ja też, jak widać, tutaj od, yy, udało mi się uciec od kierowcy Mercedesa na ponad sekundę, yy, więc yy, być może te opony udawało mi się w troszeczkę lepszym, nie wiem, stanie tutaj trzymać i to tempo było po prostu lepsze i byłem w stanie mu uciekać. W każdym razie yy, całkiem dobrze zaczęło mi się ścigać, tak, to utrzymywać tą powtarzalność, więc yy, Na ten moment jest nie najgorzej, tak, wyjeżdżamy z pitu i, i zobaczymy, jak się tutaj ta sytuacja dalej rozwinie.
Come on! Fantastic. Faster than we were
Jak widać, tutaj kierowca Red Bulla tuż przede mną, znaczy tuż przede mną, ja tuż przed nim wyjechałem z pit stopu, więc mimo to, że on mm, zjechał okrążenie wcześniej, mm, był tam e, dosyć blisko mnie, znaczy no on był tak za kierowcą Mercedesa, ale jakby ta podcinka, no jak widać, tak mi się tutaj nie udała, no bo ja i tak, i tak udało mi się wyjechać tuż przed nim, jeszcze udało mi się tam troszeczkę go zblokować w tym pierwszym zakręcie. No i teraz tak oczywiście tutaj, mm, biorąc pod uwagę te poprzednie e, okrążenia, kiedy byłem przed nim, nie miałem D R S-u, byłem w stanie i tak się tutaj jakby wybronić, więc teraz też jakby nie było takich obaw do tego, żeby, mm, że będzie mnie tutaj gdzieś kierowca Red Bulla na tych troszeczkę rozgrzanych, twardych oponach mm, wyprzedzić. Ale no ogólnie tak yy, tutaj jakby się za bardzo nie bawiłem. Tutaj jeszcze tak już mamy jakichś pierwszych kierowców zdublowanych, ale w tym momencie wyskakuje nam safety car i tu ogólnie po lewej stronie było widać kierowcę Williamsa.
Kurwa.
To jest kierowca Williamsa, który pierwszy raz chyba dzisiaj jechał z nami. On w kwalifikacjach mi trochę przeszkodził po jednym okrążeniu pomiarowym, a to, co tutaj się wydarzyło, to, że on był tam poza torem, no to ogólnie jak później oglądałem sobie powtórki, to tak jak mówiłem też wcześniej odnośnie kierowcy Mercedesa, że no on tam no ogólnie wygląda po prostu ode mnie, że jest szybszy, tak, w kwalifikacjach zazwyczaj kończy przede mną, czy tam gdzieś na pierwszym miejscu wyścigu, po prostu czasami gdzieś ma pecha. No i w tym wyścigu dokładnie to samo go spotkało, chociaż to ogólnie no, bardzo dziwna sytuacja, nie mam pojęcia czemu do tego doszło, bo kierowca Mercedesa wyprzedzał tego kierowcę Williamsa, który był dublowany i, i ten kierowca Williamsa później po prostu na tym takim dohamowaniu, to jest na początku chyba trzeciego sektora, w prawo.
No, kto tam? Gdzie jest Niko? Niko jest szósty dopiero.
Kierowca Williamsa po prostu, kiedy kierowca Mercedesa już jakby skręcił, tak już troszeczkę odjechał, to ten Williams po prostu się w niego wpakował, tak. On był zdublowany, a po prostu się w niego wpakował, czemu nie wiadomo, więc trochę tak tutaj, no trochę no, bardzo pokrzyżował tutaj jazdę kierowcy Mercedesa, no i oczywiście tak będzie miał problem, żeby gdzieś tutaj jakieś wyższe pozycje powalczyć.
No dobra. Ciekaw jestem, jak to będzie.
Ja ogólnie też na to patrząc i tak ogólnie później właśnie o tym, o tym myślałem, no to gdyby ja zjechał okrążenie później, prawdopodobnie skończyłbym właśnie w ten sposób, bo ten kierowca Williamsa był tuż przede mną, kiedy ja zjeżdżałem do pit stopu, więc no tutaj jedno okrążenie być może to mogłoby mnie spotkać.
Ej, gdzie jest safety car? A, safety car kurwa zlagowało, bo tamtego wywaliło. Dobra.
No ale cóż, przechodzimy do restartu i jedziemy dalej.
Więc tak, ogólnie miał być restart, ale jak widać w tym momencie safety car znika za mną i ja dostaję dyskwalifikację i następuje czerwona flaga i robimy restart ścigania.
O, okej. No co jest?
Więc tak, oczywiście, żeby za długo nie, nie przedłużać, wcześniej e, ogólnie hosta wyrzuciło e, i na początku mm, safety cara gdzieś tam mm, zrespiło do tyłu, więc trzeba było jedno kółko dodatkowo zrobić.
No dobra. Let's go.
Później, kiedy ja już byłem za safety carem, znowu go zrespiło gdzieś z tyłu za mną, tylko go steleportowało.
Dobrze wystartować i może się uda
Myślałem, że nowy host zrobił alt-taba.
dowieść.
E, zrobiliśmy restart sesji i jedziemy na koniec. E, chyba to jest jakby pięćdziesiąt procent sprintu, czyli tylko dziesięć okrążeń. No ogólnie wiadomo, tam wtedy było jakoś, byliśmy w połowie wyścigu, no ale nie da się tego zrobić w ten sposób, więc jedziemy dziesięć okrążeń, e, wszyscy na medach i ja ogólnie startuję z pierwszej pozycji, bo w tym momencie, wtedy byłem jakby na tej pozycji e, przy tym safety carze, więc e, jedziemy znowu i tym razem tak startuję już tutaj z pozycji lidera, jak widać tak e, za mną kierowca Red Bulla jest dalej, tam jest kierowca Astona, gdzieś tam kierowca McLarena znowu, mój teammate gdzieś tam na piątym miejscu wysoko też tam walczył, więc ogólnie na ten moment jest całkiem nieźle, bo też kierowca Mercedesa, z którym tak jak mówiłem walczę w generalce, on tam gdzieś chyba jest dopiero na szóstym miejscu, szóstym czy siódmym miejscu w tym momencie chyba był, więc no ciężko tutaj będzie miał przeprawę. A ja tutaj oczywiście od początku będę starał się tutaj wyrobić sobie przewagę tak, żeby kierowca z tyłu nie miał na mnie D R S-u i żebym sobie mógł tutaj ewentualnie spokojnie odjechać. Ale też oczywiście e, też to będzie później brane pod uwagę. Mm, kary ewentualne, jakie były przed tym restartem, będą dodawane e, później chyba na koniec jakby e, wyników tego wyścigu. Więc tam pewnie też się troszeczkę zmieni. Ja ogólnie żadnej kar nie miałem, chyba miałem tylko jedno ostrzeżenie. Kierowca chyba właśnie Red Bulla miał trzy sekundy, ale to, to wiadomo, to tam jakby co, tak, to oczywiście też będzie trzeba na to brać pod uwagę, że to jeszcze może nie do końca być te pozycje i jak tutaj się to skończy. Póki co pierwsze okrążenie przejechane, całkiem niezłą sobie tutaj wyrobiłem przewagę, no i cóż, jedziemy dalej. No więc przechodzimy do ostatniego okrążenia. Ogólnie, no cóż, dużo się nie działo i jak widać cały czas utrzymuję pierwsze okrążenie, pierwsze miejsce. Udało mi się w pewnym momencie zerwać D R S na kierowcy Red Bulla, ale później jemu udało się do mnie zbliżyć i ten D R S cały czas miał, ale nie był w stanie mnie wyprzedzić w żadnym momencie, nie był w stanie się zbliżyć na tyle, żeby gdzieś tam powiedzmy nawet postraszyć.
Teraz jak widać, tak, ostatnie okrążenie tutaj jest tak dosyć, znaczy może nie tyle, że blisko, tak, no ja mam trochę tej baterii, on miał dużo więcej, gdzieś tam widziałem na powtórkach, ale to jednak i tak jest za daleko, żeby gdzieś tutaj zaatakować i też ogólnie to moje ustawienie skrzydeł, gdzie ja miałem tutaj dosyć dużą tą prędkość na tych prostych, dawało mi tą przewagę, że nie był w stanie mnie zaatakować. Tutaj, tutaj było tak, no dwie dziesiąte, ale to i tak było za mało i w tym momencie jeszcze kierowca Red Bulla tam na wyjściu z tych esek za bardzo troszeczkę wyszedł szeroko i poleciał na bandę, więc w tym momencie jakby już tak wszystko oczywiście jest yy, zakończone.
A, poleciał. No i tyle, skończyło się.
Ja kończę na pierwszym miejscu, kolejna wygrana, yy, to też ogólnie taka trochę zaskakująca. I też jak widać tutaj jeszcze yy, kierowca Mercedesa w tym momencie na czwartym miejscu, tam jeszcze z karą yy, też, więc oni się tam chyba spadnie na piąte miejsce.
Wow, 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 very nice.
Więc ja tą pozycję sobie w generalce teraz tutaj troszeczkę umocnię, bo tam było cztery punkty przed tym wyścigiem przewagi.
Uff. Fuck sake. Było takie łatwo, tak?
Teraz będzie chyba dziewiętnaście.
Chociaż ten sam Polak miał trzy sekundy, no ale kij wie, co by było, jakby...
E, jakoś tak. Ale wiadomo, tu jeszcze nie wiem, jak tutaj będzie odnośnie tych kar y, dodanych, więc jeszcze ciężko powiedzieć.
No jakby mnie wyprzedził. Uff. Uff.
Ale no cóż, kolejny wyścig wygrany, chociaż to nie było łatwo, bo te, te dziesięć okrążeń tego sprintu było naprawdę tutaj nerwowe, bo cały czas miałem tego kierowcę Red Bulla z tyłu i nie wiedziałem, kiedy on będzie próbował gdzieś tam w końcu zaatakować mocniej i czy uda mu się to zrobić.
Uff, ale jest kolejny win.
No i oczywiście tak, ja musiałem uważać tak, żeby żadnego błędu nie popełnić, bo no wiadomo, te wszyscy byli dosyć blisko, ale mimo wszystko udało się dowieść to kolejne zwycięstwo, więc jestem mega zadowolony.
Let's go! Yeah!
No i cóż, to było na tyle z tego podsumowania. Mam nadzieję, że się podobało. Następny wyścig, jeśli dobrze kojarzę, to jest chyba Bahrajn. Tego toru jeszcze ani razu w tej edycji nie jechałem, jak tutaj wielu torów, więc zobaczymy, jak tutaj pójdzie. I no i cóż, to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.